Witam na kolejnym Overwatchu z brodaci kropka net. Mamy tu pana właśnie, który właśnie wykopał, Gretis. Proszę, tak sobie zszedł ładnie na dół, wykopał diamenciki. Zobaczymy, gdzie jeszcze znajdzie. Sprawdźmy G M trzy. Pooglądajmy jego tunele. To jest tu jego tunel. Taki dość dziwny. No, prawdopodobnie teraz z diamentów, które żeśmy uzbierali, będziemy robić albo zbroję, albo kolejne narzędzie do pracy. Przejdźmy się za panem jeszcze trochę, pochodzimy. Proszę, zmiana poziomów. G M zero. Idziemy za panem. Popatrzymy, o tam jest diamencik pod lawą. Proszę, kolejny drift, tak, skręcanie i podążanie do diaksów. O, lawa się pojawiła, a więc co? Zostawimy pana, co? Już koniec, bo to nie ma sensu. Dziękuję. Pan się sypnął. I panu dziękujemy. Ban X-ray na S C. Do widzenia. Żegnamy. I idziemy po kolejnego. Pan jestem pijany. Mm, i znalazłem diamenty. Mm. Aha, obkopałeś sobie już je wcześniej. Dobra, no. Pochodzimy za tobą, zobaczymy, dokąd nas jeszcze doprowadzisz. Dawaj, dawaj. Tak, jest cyberwolf na serwie. Jest. Jest i chodzi za cheaterem. Co ty mi tu kobla pod nogi wyrzucasz? Co ty to chory jesteś i co? Myślisz, że co, podniosę? O, nie udało się. Mógłbym ci dorzucić jeszcze trochę do tych śmieci, które wyrzuciłeś. Dawaj, dawaj. No. Patrzymy w ścianę, gdzie co ciekawego jest. Ja niestety na jeden osiem nie widzę, gdzie co ciekawego jest, bo jest tu jaki X-ray, jaki jest, także. Biegniemy. No co ty to? Odkrywasz to, co już wiadome, ale żelaza nie było widać. I ucieczka mi się jogi. Biegniemy dalej.
No pokaż mi, gdzie są diamenty. No, no nie bądź taki. No, zbierasz to, co żeś odkrył. Oj, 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 oj. Tak, a tu nie było nic. A ty znalazłeś znowu redstone za ścianą. Jak ty to robisz, powiedz mi? O, o, a tu co znalazłeś? Co ty tam widzisz? Emerald jest! No patrz, i emeralda znalazłeś! Popatrz cwaniaka, no. Jestem pijany. Hmm. Masz strasznie fajny miecz. Jeszcze sobie sprawdzę, co tu jeszcze wykopiesz. Jeszcze jeden emerald. No popatrz, popatrz, no. No i rozsypałeś się, kolego. Nie udało ci się przeżyć. Chciałeś się zakopać, a tu nic z tego. Ban. X-ray. S. Do widzenia. Mamy tutaj kolejnego, tym razem pan Dezok. Centralnie pod lawą wykopał sobie diamenciki. To jest jego tunel. Jak dla mnie wielce dziwny. Zobaczymy, dokąd nas pan Dezok zaprowadzi. No, prawdopodobnie do kolejnych diaksików, bo jak żeby inaczej. No ale pozwólmy się rozwijać akcji. Co będzie dalej? Dziwnie tak jakoś kopiemy zygzakiem, zakosami. Co to mamy za kilofek, że tak szybko kopiemy? Pan Dezok kopie zwykłym diamentowym kilofem. Patrzcie, jak znalazł diamenty. O, cwany! Cwany! To co? Podziękujemy panu. Podziękujemy panu Dezokowi za grę. Ban X-Ray S. Do widzenia. Mamy tu kolejnego V V Bobek V V. Widzimy, rozgląda się, przygląda się ścianom. Jesteśmy na wersji jeden osiem, także ja niewiele widzę.
Ale on widzi wszystko. On widzi wszystko. Spójrzmy, dokąd nasz pan Bobek zaprowadzi. Czymy se flya tak. Mm. Bananik król też coś kopie. No, panie Bobek, tam są diamenty. Nawet ja je widzę. Wszyscy wiemy, jaki będzie koniec tej historii. Jeśli pan Bobek do nich dojdzie i skopie się teraz i odkopie sobie diamenciki, to wiemy, jaki będzie finał tej historii. No, panie Bobek, za daleko pan poszedł. Pan Banik Król. To samo. Do pana Bobka jeszcze wrócimy za chwilę. Teraz jeszcze przejdziemy się za panem Baniksem. Banix Król. Pokaż, jak znajdujesz diamenciki. Pokaż. No, panie Banix, gdzie są diamenty? Pan wie, ja też chcę wiedzieć. Ja ich nie widzę, ale pan je widzi. No proszę, już je zobaczyłem. Pan Banix dostał bana. Dostał w plecki. Tak. Opróżnimy się trochę, bo akurat to mi jest niepotrzebne po panu Baniksie. Wracamy z powrotem na fałkę i wracamy do pana Bobka. Bo pan Bobek, jak widzimy, wykopał kolejne diamenty. W dość dziwnym miejscu i nietypowym, a więc no, pan Bobek wykopał diamenty i ucieka.
Dla mnie to nie ma sensu. Pan Bobek dostaje bana ode mnie za X-raya. Kopanie takich tuneli tylko po to, żeby wykopać diamenty i uciec, nie ma sensu. Na razie. Mamy tu kolejnych dwóch cheatuchów. Przede wszystkim pan Mateusz pięćset siedemdziesiąt. Pokażę wam. Ten pan ma kilof niezniszczalność dwa. Tylko i wyłącznie kilof niezniszczalność dwa. No tu masz diamenciki, wróć się. Teraz zobaczymy, jak będzie kopał. Kopie strasznie szybko, jak na kilof niezniszczalność dwa. No jest chyba czyjaś działka tam akurat już i tam się nie dostaniesz, panie kolego. Tak, tam jest, tu jest działka czyjaś. No nie żartuj, że teraz sobie będziesz działkę robił. Hmm, też znalazłeś spawner nawet. Jeden. No patrzcie, jak kopie. Kilof niezniszczalność dwa. Widzicie to? Jeszcze raz go sprawdzę, żeby potem nie było. Niezniszczalność dwa. Nie ma innego kilofa w ekwipunku. Po prostu nie ma.
Pan jest zwykłym cheaterem i pan dostaje bana ode mnie. Do widzenia. Pan Adwe zszedł sobie z góry. Tu wykopał prawdopodobnie diamenciki. No i uciekamy z powrotem, no. No i co teraz? Ja wiem, że z góry fajnie diamenty widać. Patrz, chłopie, za tobą są. Ej, za plecami masz. Ej, kolego, odwróć się. Ale kopią, zobaczcie. Jeden za drugim wykopują dzisiaj. Mhm. No. Adwe, skonfigurowałeś już haksy. Obudź się, człowieku. Człowieku, obudź się. Co będziesz kopał? Złoto na X-rayu? Hmm. Idziemy tam. M H F. Zobaczmy. Tutaj M H F. Jakoś często wykopuje diamenciki. Sprawdźmy, pooglądajmy. No tu nic akurat nie ma w pobliżu. Może gdzieś znajdzie coś za ścianą. O, obserwuje, szuka, szuka, szuka po ścianach, szuka. Gdzie tu coś jest? Gdzie by tu coś było? No nie, tu nie ma nigdzie, no. Co tam zobaczyłeś? A, są diamenciki, zobaczcie, są diamenciki. Widzicie? Tam są diamenciki. I patrzcie, jak pan czy pani M H ciśnie. M H F Cat ciśnie do diamentów. Zobaczcie. Zobaczcie, no. Panu podziękujemy.
Tak. O, jeszcze tu coś jest. Tak. I wracamy z powrotem. A nie, moment, moment. Najpierw fałka. I teraz dopiero wracamy do tego pana. Pan sobie znowu tu nie do końca ten tunelik zrobił. Tak. Złoto nie. Gdzie idziemy? Czyżby pan szedł tam gdzieś do tamtych diamentów? <coughs> Znowu kolejny filmik, na którym będę miał dwóch cheaterów nagranych? Hmm. Ciekawa sprawa, no. Podwójne filmy. Zaczynam od jednego, idę do drugiego, banuję drugiego, wracam do pierwszego, banuję pierwszego. Ten pan pewnie ma kordy. Kordy, gdzie są diamenty. Na pewno wchodzi na stronę, sprawdza i potem idzie po kordach na tą i na tą wysokość i pewnie w taki sposób znajduje to, co znajduje się przed nim. Powiem tak. Temu panu dam tu dojść do tych tu pierwszych i zobaczymy, czy pójdzie do tych drugich. G M trzy. Patrzcie, jak ładnie się skopuje do, do diamentów. Patrzcie, znalazł. No niemożliwe. Ale tu... I od razu wiedział, że za ścianą są następne. A? I od razu wie, że na wprost jak pójdzie, to znajdzie kolejne diamenty. Panu podziękujemy za grę. Pan jesteś szuja i świnia. Tak, skopuję te diamenty i je zabieram. Pójdą do skarbca. Kiedyś się je rozda. Do widzenia.